Witamy serdecznie wszystkich wybrańców Bożych. Świadkowie Jehowy, zmiana stoją. My im błogosławimy, aby poznali Boga prawdziwego,
To jeszcze za minutę. Trzy minuty.
Chrystusa Króla.
Ja też chcę się pożegnać. O, bo mi rękę znicie.
Przepraszam, no ale to po co się pchasz tą ręką?
Ale z siostrę znam, wiesz? Była u mnie w mieszkaniu nieraz. Małe dzieci się bawili. Ty też u mnie byłeś w mieszkaniu. Jesteście bardzo pobożni. Pod każdym względem. Widzę jakieś to nieznane bóstwo macie, czcicie. To co znacie. Apostoł Paweł czcił Chrystusa. Dzieje apostolskie siedemnasty rozdział. Jak tu się wszystko się historia powtarza, Paweł, patrz.
No, kim, kim ty jesteś?
Czcicie nieznanego Boga. Dbacie, dbacie o niego jak o cielca na pustyni. Królowo. Paweł, ty tego na hasiok zaniesiesz tego cielca. Tak ja obrazy zaniosłem o dwunastej w nocy. Matki Boskiej i tam Pana Jezusa zaniosłem na hasiok, bo wiem, że obrazy się nie trze. A wy czcicie cielca na pustyni. Musicie go dbać, czyścić, kurzu, żeby nie było, żeby nie, nie zmógł, deszcz, żeby nie zmógł, nie padał na niego. No widzisz, to jest żywe słowo. I to jest Dzieje apostolskie siedemnasty rozdział jest o was. Wy jesteście żywymi odstępcami od Chrystusa Króla Izraela. Na pustyni macie cielca, bożka. Tak, naród wybrany z Egiptu wyszedł, ale nie wszedł do Kananu, patrz. Kaleb Jozue wszedł. Dziesięciu, zobacz, zwiadowców ze strachu się zesrało. Teraz macie strach przed Chrystusem, Jego prawdą, trzymacie się bożka Jehowy. A Chrystus, Chrystus mówi odwagi, ja zwyciężyłem świat. Jana szesnaście trzydzieści trzy. I Paweł u mnie w mieszkaniu był, bawił moje dzieci. I teraz zamiast Bogdan, przecież ja nie wiem, za co cię wykluczyli, powiedz, jak to było. Nie wysłucha. Każą, Jehowa każe, niewolnik mówi, nie rozmawiać z odstępcą, bo my go wykluczyli, on ma zginąć w Armagedonie. I on wierzy w te prawdy od niewolnika. Jana szesnaście dwa. Wykluczą was za prawdę, Chrystusową prawdę od synagogi szatana, od Stary Królestwa i każdy, kto was zabije, będzie myślał, że służy Bogu. Jakiemu Bogu? No cielcowi na pustyni, bo Chrystus nikogo nie uśmiercił i nie uśmierci. Przez dwa tysiące lat nie uśmiercił nikogo, bo Chrystus nawet Judasza nie uśmiercił, Judasz sobie sam odebrał życie, bo nie zdradził Jehowę, tylko Chrystusa. Oni służąc Jehowie, tym bożkom, niewolnikom, są zniewoleni. No i zdradzili Chrystusa według Mateusza sześć dwadzieścia cztery. Nie można służyć dwom Bogom. Bogu, Chrystusowi i Jehowie z Ameryki. Bogu i Mamonie, brzuchowi. Filipian trzy dziewiętnaście. Bogiem jest ich brzuch, a hańba Chwała, hańba, tam poczytajcie sobie, że Bogiem jest brzuch. Z małej literki wiadomo, ale Bogiem tego świata był szatan i zamknięty na tysiąc lat. I Chrystus przychodzi przez uczniów. Mamy Srebrzankę, Dzieje Apostolski, siedemnasty rozdział. Poczytajcie o tym Bogu nieznanym stojaczku. I tam Jehowa ten Bóg ma na imię, a Chrystus ma na imię Emanuel. Izajasza siedem czternaście, Mateusz jeden dwadzieścia trzy.
Prawdziwy Bóg.
Prawdziwy Bóg, co Maria go urodziła, dał mu Jezus, bo król Herod nie chciał, żeby był jakiś król inny.
Jedyny. A tysiące fałszywych jest bogów.
Konkurencja. I tutaj nie macie króla, tylko jest Pan ze świata, Pan Jehowa. Pan to jest grecki Cezarek, o którym barbarzyńca trzeba płacić podatki. Pokażcie monetę Cezara. Macie na monetach wizerunki, na papierowych. No i Jehowa, firma osiem milionów świadków Jehowy, Mateusz siedem piętnaście. Tak. No, gołąb, mamy być jak gołębice, jak węże niewinne jak gołębice. I oni mają te sale królestwa. I tutaj zamieszka pająk jaszczurka, bo już zbory Chrystusowe chcemy dawno tam im pozakładać, głosić Chrystusa jak apostoł Paweł, ale oni nie chcą. Witaj, królu. I co? Oni mają tego cielca, wiesz, na pustyni. Mają tego cielca nieznanego Boga, Jehowa jakiś. To jest nieznany Bóg z Ameryki. No kryzys sumienia mi wtedy.
Jehowa to jest biblijny.
Ale to jest Jahwe, a Jahwe to Chrystus, a Jehowa to jest amerykańska firma. Fałszywych proroków. No kryzys sumienia mi dałeś wtedy i wiesz, o co chodzi. Tak jak Watykan oszukał, to i oni też oszukują. Oszukani są.
Ale przecież byłeś kiedyś z nimi, to co tam?
No ale kryzys sumienia mi dał i zobaczyłem, jak tam u góry oszukują i Chrystus mi dał mądrość, prawdę.
Cały czas byłeś z nimi, całe lata.
I, ale za prawdę mnie wyrzucili. Sześć lat wytrzymali, bo pytania zadawałem. Przecież Chrystus za, za nas oddał życie, nie Jehowa amerykański. Przecież ojciec Chrystusa ja go szanuję, ale muszę czcić jego syna. Chrystusa mam czcić sto procent. To nie czcić syna, nie ma ojca. Chrystus nigdy nie powiedział Jehowo, tylko Ojcze. Wysławiam Cię, zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, a objawiłeś prostym. Nie mądrym tego świata. Pierwszy Koryntian trzy dziewiętnaście. Mądrość tego świata jest u Boga głupstwem. Także szkoła Gilad oszukuje. I ci, co łykają, nie sprawdzają, a szukają miłości, a nie szukają sprawiedliwości, no to są w sektach. Bo każda sekta głosi miłość i ma swoje nauki i swoich guru, przywódców. Ale naszym jest Chrystus, nauczycielem. Mateusz dwadzieścia trzy, osiem do dwunastu. Prowadzi nas duchem prawdy. Ewangelia Jana czternaście, siedemnaście do dwudziestu. Także ten człowiek, co tu był, dał mi <laughs> kryzys sumienia, pożyczył, bo Chrystus stawia ludzi na drodze. Ja mu oddałem, wiadomo. I wtedy Chrystus mi utwierdził, że tam nie ma prawdy i wiem z tysiąc procent, że u świadków Jehowy nie ma prawdy, są najdalej jak faryzeusze w pierwszym wieku, zakłamani i kłamiąc uśmiercają ludzi. Jana osiem czterdzieści cztery, ich ojcem jest diabeł. Jehowa to jest imię diabła, amerykańskiego oczywiście, bo diabeł ma dużo imion, tak jak Matki Boskiej jest dużo.
I my jako aniołki tu do nich podchodzimy, żeby oni mogli być zbawieni i wskrzeszeni, Efezjan pięć czternaście, i żeby się przebudzili, bo są martwi dla Chrystusa, są w świecie diabła i mają władzę od Jehowy, który jest już zamknięty. Znaczy oni ducha nie mają Chrystusowego, Rzymian osiem dziewięć, to nie ma ducha Chrystusowego. Nie mają zborów Chrystusowych, bo mają świadkowie Jehowy, sale królestwa, czyli prostytutki duchowe.